Wiem, to jest chyba pierwsza, druga albo pierwsza gra, którą robię i nie grałem w to, tylko po prostu z wami zaczynam. Bo zawsze to gry robiłem tak, że najpierw sprawdzałem, czy ok są, a potem dopiero je nagrywałem, a to jest pierwsza gra, którą nie wiem prawie, jak się gra, ale to jest łatwe. C. Musimy w C uderzyć. C cool! Nie. <laughs> School tam pisało. Dostaniemy D! Mamy literkę D, mamy literkę D. Myślę, że do 10 minut pociągnę. Ej, C jest dobre. A widziałem, moja koleżanka w to grała. I ja wiem, że bardzo dobre jest J na schodach. Easy! D!
Grało.
Easy. Na razie to jest D. Nie no dobra, do 5 minut myślę, że to pociągnę. Ale to serduszko sobie zrobię. Co to jest? Kurna. Bzdury są to. Ej! Wypad. Powiedziałem wypad. No, wypad! Widzowie, sorry, że musicie to oglądać, jak jeszcze z jakąś reklamą, kurna, użeram. No kurde, widzowie.
To gdzie są moje buty?